Yo, siemanko, z tej strony vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z gry Stumble Guys. Ze mną jest Bella, która właśnie się zalogowała do Stumble Guysów.
Siemanko!
<laughs> I dzisiaj, słuchajcie, robimy challenge y, znowu skin kontra skin i dzisiaj będzie skin ducha kontra skin pumpkina. Bella będzie pumpkinem, ja będę duchem, zobaczymy, kto wygra, walczymy o pięćset złotych, które później będziemy mogli wydać na nowe skiny, więc y, wiecie, zapowiada się mega ciekawy odcineczek. Y, zobaczymy, kto wygra. Y, jeżeli filmik wam się spodobał, oczywiście zostawcie łapeczkę do góry i teraz, kto zostawił łapkę do góry, zobaczymy, co wylosuje w darmowym kręceniu. Uwaga, co to będzie, co to będzie i...
Co to będzie?
Jeden żeton. <laughs> To nieźle, dobra, druga łapka do góry, drugie kręcenie.
<laughs>
Zobaczmy, co teraz tam tutaj wypadnie. Yy, uwaga, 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 co to będzie i...
Dziesięć.
Legenda! Nie, zwykłe, nie. Dobra, zwykły skin. Ten taki e, marynarz.
Aha.
No i ostatnia łapka do góry, zobaczmy, co teraz, słuchajcie, wypadnie tutaj. Mam nadzieję, że udało wam się i zdążyliście zostawić łapkę do góry. Subskrybujcie też ten kanał, bo dobijamy tutaj sto trzydzieści tysięcy subów. pięć klejnotów wpadło, więc mega spoko. A my z Bellą zaczynamy grupę. Masz już gotowego skina?
Yes!
Okej, dobra, tworzymy grupę. I walczymy z Bellą, słuchajcie, o pięćset złotych dzisiaj. Kto wygra finał, to zdobywa punkcik. I na końcu, kto będzie miał więcej punktów, ten wygrywa po prostu. osiem, pięć, cztery, dziewięć, dziewięć.
Osiem, pięć, cztery, dziewięć, dziewięć, dziewięć!
dziewięć, dziewięć, dwie dziewiątki.
<laughs> Wiem przecież.
<laughs> Dobra, jesteś?
<laughs> Tak.
O, jesteś, dobra. Okej, i widzowie pisaliście, że na grupach właśnie są same boty.
Nieprawda!
<laughs> Serio, prawda.
Skończmy ten temat.
Ja wczoraj, słuchajcie, wygrałem normalną rundkę, nawet to mam nagrane, jest na filmiku, udało mi się wygrać, mam dwadzieścia koron już, więc jest mega spoko.
Ciekawe.
Ale faktycznie w tych grupach to jest bez sensu trochę, że mm, tutaj nie dodaję normalnych ludzi, tylko my jakby z botami gramy. No bo, no to jest dziwne, co nie?
Ale dobra, no można się y, ćwiczyć.
No można ćwiczyć tutaj, ale dziwne jest to troszeczkę, słuchajcie, że właśnie nie ma zwykłych ludzi tutaj do grania, bo oni pisali, że jak ktoś ma nick właśnie jakby z dużej litery, no ale my też mamy z dużej litery napisane, to, to chyba nie ma znaczenia.
Nie, no to takie doszukiwanie się moim zdaniem.
Ale na pewno chodzi o to, że nie skaczą na początku e, ci ludzie po prostu, a to jest standard, że wszyscy skaczą zawsze na początku, więc e, to może być prawda, że właśnie to są same boty, ale nie rozumiem tego, dlaczego właśnie tak jest tutaj, widzowie, bo...
Okej. Ładne. No.
E, ej, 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 ej!
Wow! Dawaj!
Ej, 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 co jest? Dobra, okej.
Co, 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 co?
Dobra, jestem, udało mi się już przejść.
Co ty tam, duszku, latasz?
Nice.
I hopa! Siema.
Dobra, pełno faktycznie, same boty, widzowie, same boty. B- mega szkoda, bo ja bym chciał na przykład grać z Bellą w grupie, ale żeby grali też normalni ludzie.
E tam.
Więc co, my mamy trzydzieści dwie osoby zapraszać, żeby tutaj zagrać?
No.
Bez sensu to jest trochę.
E, ale ja nie mam nawet znajomych tylu.
Ja też nie.
W sensie nikogo nie mam znajomych na Steamie.
Ja mam trzech może.
Bo nie dodaję.
<laughs> Belle, Phoebe i, i Chikę. <laughs> No nie, czterech może, może pięciu, bo jeszcze Simona i G-Playa znam.
Bibi, trzymaj kciuki! Trzymaj kciuki za panią. Ano.
<laughs> No tak jest, dobra, słuchajcie, jesteśmy...
Pipciu, trzymaj kciuki. A ja mam pytanie odnośnie Halloween.
Tak jest?
Czy chcecie Halloween z nami? Witaj Bella House.
No właśnie, dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście y, spędzić z nami Halloween po prostu.
Chła, chła, chła.
Y, dobra, lecimy, druga runda, kto wygra, widzowie?
Tak jest.
Y, Pumpkin czy Duszek, możecie pisać w komentarzach. Zobaczymy, y, kto, słuchajcie, trafi, nie!
Ahaha. Pumpkin depcze cię po piętach! A teraz ty mi.
Pumpkin już mnie tu przegonił teraz.
Tak jest, tak jest. Pumpkin przegonił.
Dobra, ale my tutaj jeszcze walczymy z Pumpkinem, może jeszcze nam się uda.
Ale spokojnie.
Oh my god, oh my god, oh my god, dobra.
Yy.
Okej, okay, biegnę drugą stroną, żeby tutaj
Dobra, mamy to. Wo, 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 wo.
nie zepsuć.
Dobrze.
Dobra, udało mi się doskoczyć. Ej, to się kręci w złą stronę.
Ja teraz sobie przeczekam.
Woohoo, siema!
Dobra. Siema!
Wow, nie!
<laughs> Razem skoczyliśmy.
<laughs> Ja też to zrobiłem. Dobra, let's go.
<laughs> To jest najgorsze!
O, chyba wygra...
To jest najgorsze, to można tak zepsuć.
Chyba Duszek. Tak jest, tam jest najgorzej.
E...
Ja zawsze wybieram, jedną tylko drogę zawsze wybieram, nie?
Nie no! I nie przejdę!
O, tą właśnie. Że gdzieś tam z prawej strony i później na środek.
Aha, okej, to ja nawet... Ja skaczę jak skaczę. Patrz, gdzie oni są daleko, człowiek.
No bo to są boty nobowskie, które nie potrafią grać. Zobaczcie, co one robią. Ale mi się wydaje, że kiedyś normalnie losowało też tutaj ludzi. Bo jak gra...
Oczywiście, że tak.
Tak, bo jak graliśmy takie rundki ogólnie, yy, czasami to normalnie tutaj dobrze grali yy, ci, ci ludzie, co nie? I to było widać, że ktoś steruje.
Tak, zgadza się. Tak, zgadza się.
A teraz faktycznie wygląda to tak, jakby każda runda to były boty i to jest mega słabe.
Ja się nie zgadzam, że to są tylko boty.
To jest mega słabe. A nie wiem, jak zrobić tak, żebyśmy my, my byli w grupie, w sensie w tym samych rundkach, ale e, właśnie żebyśmy grali z ludźmi innymi. Nie, nie wiem, czy tak da się zrobić w ogóle.
Chyba nie.
Trochę dziwne to jest.
Chyba się nie da.
W sensie, może, może jak się zakłada grupę, może ludzie mogą dołączać, może, ale no nie, no nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia, widzowie, jak to działa.
Lasery! Lasery!
Lasery w finale, oh my god! Duch kontra Pumpkin, zobaczymy, kto wygra dzisiaj.
O, o. Dobra, startujemy.
pięćset złotych na szali. Hup, ślizg.
Ha!
<laughs>
Nie, nie rób mi tego, idź stąd!
I bum!
Patrz, ktoś ma halloweenowy skin.
<laughs> Wow, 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 jak byłaś blisko tutaj już.
Wow! Nie widziałam go, bo w ogóle miałam kamerę gdzieś indziej.
Dobra, mi tu telefon trochę przeszkadza, ale dobra, dobra.
A... Co?
Ogarnę. Nie no, bo tu miałem przy myszce go i ogólnie już bym, już bym nie ten, nie, nie trafił tutaj.
Okej. Dajemy radę. I zaraz belka zepsuje.
Ej, no nikt nie chce odpaść, co jest?
Okej.
Z tą grą.
Patrz, ale dużo halloweenowych skórek takich można powiedzieć ludzie mają w tym momencie.
Mają, mają, no. W sensie jakie?
Trochę naciąganych w sumie.
Nikt tu nie ma halloweenowej, tylko my.
No, klaunem możesz być na Halloween, czy czarodziejem.
Aha, no tak, w sumie to też jest skin taki.
Skeletonem! Oh my god, nie, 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 nie.
A nie!
A!
Spadłem!
Brawo! Czyli ja!
Wypadłem w ogóle z mapy!
Ja i szkieleton! Nie! Spadnę!
Belka, jaki szkieleton dobry jest!
Dobry jest on!
Oh my god.
Oh my god!
Ej, wygrała Belka!
Jest!
Nie wierzę, co ja zrobiłem, widzowie? Spanikowałem w jednym momencie, już nie potrafiłem tego odratować. Oh my god, Belka wygrywa ze mną, słuchajcie, jeden zero.
jeden zero! Czy ktoś się tego spodziewał? Bo ja nie.
No ja chyba nie. To nieźle.
Pierwszy raz wygrałam w laserach.
Takie? Tak?
No, naprawdę.
Co ty gadasz? Dobra, wpadaj jeszcze raz.
Tak.
trzy trzy siedem pięć dziewięć. Yy,
siedem, pięć, dziewięć. Tak.
Okej, dobra.
Podoba mi się ta gra.
Więc słuchajcie, Bella wygrywa jeden zero.
Ha, ha, ha.
Jest dobrze. Dobra, yy, klikamy zagraj i lecimy, lecimy. Dobiera tutaj nam yy, graczy. I zobaczymy, jak teraz pójdzie, słuchajcie. Na razie yy, Pumpkin prowadzi jeden zero, więc... No, jest wesoło, jest wesoło. Nie wiem, jakim cudem to się wydarzyło.
No jeszcze raz. A ile gramy rundek? Trzy.
No, tak z trzy myślę, że zagramy. Zobaczymy, jak będzie nam szło tutaj.
Okej. Okay. Czyli raz jeszcze muszę wygrać.
<laughs> Dlaczego?
No to wtedy już nie ma szans, żebyś ze mną wygrał.
Ej, no nie, to nie ma tak łatwo. To będziemy grać, aż będzie remisik.
A no, no. O nie, nie, no pewnie ty.
Do trzech wygranych, o, do trzech wygranych.
Okej, dobra.
To to jest uczciwe wtedy.
Śmiało idźcie.
Let's go! Wow! Wow!
Okej.
Co jest?
Czyli wracamy. Idziemy tu.
Oh my god, całą drogę odkryłem, było cały czas prosto!
No, żartujesz sobie chyba.
No nie, było cały czas prosto, ej! Całą drogę odkryłem.
O ty duchu. O ty duchu.
Ale beka.
O ty duchu. Nie, jeden tam był klocek, który był czerwony.
A tak, ale ja tak przeskakiwałem, cały czas trafiałem, co nie?
A ja raz miałam taką gierkę, gdzie naprawdę ewidentnie cała zielona prosta była.
Jo, ale tu faktycznie jeden klocek tylko nie był zielony, widzowie, a tak była cała prosta droga. Ale, ale śmiesznie, ale śmiesznie.
Ale fajny ten duszek. Ty nóg nie masz.
No, duszek jest fajny, ale ciężko się nim jakoś steruje mi, nie wiem dlaczego właśnie.
Aha.
Jakoś tak wolę Frankensteinem na przykład lepiej mi się y, gra, a tym duchem tak właśnie przez to, że tych nóg nie ma, to tak jakoś jest dziwnie.
O nie.
O nie, w jakiej drużynie jesteś?
No i teraz ktoś już nas odpadnie. No żółtej.
Ja nie wierzę, to jest masakra.
No. Nie lubię tego z tobą grać, bo w ogóle...
Ja nie lubię w ogóle tej rundy, co nie?
Bo ja nie wiem, jakim cudem ostatnio ja odpadłam.
Ja też nie wiem, jakim cudem ty odpadłaś wtedy.
Poza tym te boty nie umieją grać tu.
Siema.
Siema, duchu.
Oła!
Nie! Spadłeś?
<laughs> Nie. Ale było blisko.
A ja tak spadłam. No nie! Szybko!
Wow.
Ej, ty, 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 duchu!
Ej, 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 co jest?
Idź stąd. Ej, ej, idź stąd.
<laughs> Nie.
Ej, nie trafiam jeszcze, ja nie mogę.
Wow! Jest, jest, jest! Belka wypadła, dobra. Przejmujemy tą flagę.
Szybko!
Dawajcie.
Szybko!
Dawajcie, bociki.
No jak u nas jeden bot stoi, to ja nie wierzę, że to jest bot.
<laughs> Dawajcie.
Bot by nie stał.
No nie, boty stoją właśnie czasami i się nie ruszają.
O, dobra, tamci odrzuceni.
Oła, wyrzucił mnie, a wygrywaliśmy fajnie.
I dobrze, i dobrze.
Oh my god, dobra, przejmujemy tamte flagi jeszcze, dawajcie.
O, ten wpadł do wody. Wstawaj szybciej!
Dobra, jestem tu.
Dobra, tu się nic nie dzieje.
Okej, ej, no ktoś musi tu przyjść do mnie, dlaczego nikt mi nie pomaga tam?
Ale i tak przegrywamy. Idź stąd, ty niebieski.
Nie możemy przejąć flagi.
O, ty jeden, ty. Jak walą we mnie tymi rakietami!
Okej.
Co za ludzie.
Dobra, dobra, przejmujemy, przejmujemy to.
Okropni. Idź stąd.
Pyk, bombka.
Dobra. Poszedł.
Oh my god, nie mogę go... O, dobra, dobra, przejmujemy to, nice. Jest siedem trzy, ej.
No i super. Po mnie już będzie.
Mega dobrze idzie.
Po mnie. Nie dam rady tego wygrać już sama.
Uhu. No nie, ciężko jest tą grę ogólnie.
Okej.
Ja to w ogóle nie lubię tej rundki, nie? Na maksa, ja tu przeważnie zawsze przegrywam, o nie!
A ogólnie mi tam nie przeszkadza.
Dobra, jest osiem cztery, a tu jeszcze dwadzieścia sekund.
Dobra, wypadł. O nie, nie, nie wypadł.
To w ogóle bez sensu się gra, jak to na samym końcu najlepiej tylko zdobywać flagi.
A! Wstawaj! Tak! Tak, tak jak ostatnio właśnie było.
To jest bez sens.
A te boty pięć stoi przy jednej fladze zamiast iść się zająć kolejną.
No i patrz, teraz my to przegramy, jest sześć sześć, a wygrywaliśmy tak dużo. Teraz tak, nikogo tam nie ma, nikogo tam nie ma.
No i wypadłam do wody.
Nice.
Tragedia.
Ja, przegraliśmy.
siedem, cztery, sześć, cztery, pięć, pięć, patrz. Sze- Ja.
Dziękuję. Przegraliśmy, nie?
O ja.
Ta gra, ta runda powinna zostać usunięta w ogóle z Stumble Guysów. Ona jest tak losowa, że jakby całą rundę się gra nie wiadomo po co w sumie. Nie ma sensu grać w ogóle całej rundy.
A w ostatnich sekundach wszystko nagle się zmienia.
Tak, wszystko się zmienia. My prowadziliśmy całą rundę i nic to nie dało nam.
Tak.
Nieźle.
No właśnie.
Dobra, jak Belka wygra, to wygrywa dwa zero wtedy, widzowie, więc ona...
A dobra, to teraz... Ty, ja nie wygram, bo teraz żyję w stresie.
<laughs> To nie mój problem.
Oh my god.
<laughs> Dawaj, no z botami to wygrasz na luzie.
Ja nie wiem, czy to są boty. O!
O, ale już było blisko.
Jejku. Jejku.
Po co to się rzucasz?
Powiedz, jak tam za mną.
Spokojnie, masz dużo czasu, oni nie ogarniają nic.
Nie, nie, nie.
Na spokojnie, nie denerwuj się.
Nie, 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 nie.
Po co się tak stresujesz? Bardzo daleko są, na luzie.
No dobra, no to się nie stresuję. No dobra.
Dawaj, wskakuj od razu tu. O, dobra.
Okej. O nie, po co?
Nie, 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 na tamten, na tamten. Dobra, okej, jest git, jest git.
Okej. Bo ja się stresuję bardzo.
Spokojnie, masz mnóstwo czasu, nikogo nie ma za tą w ogóle.
Poczekam.
Dobra, Belka wygrywa.
Jest, jest.
<laughs> Udało się Beli wygrać, widzowie, drugi, drugi raz z rzędu, więc... No, jest dobrze. Jest dobrze, dwa zero jest. Ej, nie, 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 kliknąłem zagraj niechcący!
Jest dwa zero.
Nienawidzę tego! Dobra, ty też klikaj zagraj, zobaczymy kto i gdzie dotrze w ogóle.
Dobra, okej.
Dobra, lecimy. Gramy, słuchajcie, teraz normalną rundkę. Tylko Bella osobno, ja osobno, więc zobaczymy, mm, no kto wygra. Kto gdzie, do jakiego poziomu dotrzemy tutaj. A później zagramy znowu grupę, bo mi się kliknęło niechcący, więc...
Okej.
<laughs>
Dobra, uwaga. Jaką masz mapę?
Ten Humble Stumble to jest?
Nie lubię tej, tej mapki.
Y, aha, a ja mam spin go round.
Jak tutaj kopią wszyscy w ogóle.
<laughs> O, teraz to się będzie trzeba przestawić na ludzi, nie?
Oj, tu jest masakra, nie?
Wstaniesz czy nie wstaniesz nigdy w życiu?
Tu, tu jest masakra, jak tu się przepychają ludziska.
Mógłbyś wstać, ja nienawidzę tego, jak one już nie wstają.
To jest masakra, ale dobra, jesteśmy, słuchajcie, prawie już na mecie.
<laughs> Już nerwy się zaczęły.
Już nerwy w konserwy. Hopa.
N, N, N.
Jest, jestem, dobra, szósty byłem. Okej, tak, tak, udało mi się dostać do kolejnej rundeczki, więc jest dobrze.
O, już? O ty. O ty cwaniaku. Stój. Okej, lecę.
Okej.
Ty, ja nie wiem, czy ja przejdę.
Oh my god.
Ty wiesz, jak ile osób przede mną?
No, jest ciężko.
Wstawaj! Jest, przeszłam.
Tak? Oh my god, dobra. Ja drugą rundkę, zobaczymy, jak teraz pójdzie. Mm, w drugiej rundzie. Czy do finału uda nam się dotrzeć?
Czternasta byłam.
Fajnie, jakby się udało.
Mi też fajnie, jakby się udało i jakbym wygrała.
<laughs> O nie, floor flip! Nienawidzę tych... O, to tu na początku jak się zepsuje, to już jest koniec gry.
Ja.
Co nie?
Tak. Uważam też tak samo.
To już od razu się odpada, co nie?
Nie no.
No i patrzcie, nie doskoczyliśmy tam. No już jest koniec, nie?
To ja już dziękuję Państwu za grę. Bo ja mam te takie...
Dawajcie, no przechylajcie, idźcie tam, ja nie idę. Zawsze ja muszę tam stać, później wszyscy tu wskakują. I to zawsze tak się kończy właśnie.
Wstawaj, Belka, dobra.
Ja tu czekam, co nie?
N, e, o, jak mnie wyrzuciło! Ja cię kręcę, wstawaj szybciej.
Dobra, udało się przejść dalej.
Mam te takie machające, wiesz, takie... No, no to taka brązowa mapa.
Machające te właśnie, nie, nie wiem, o co chodzi.
E, taka jak Temple Run jakby.
Oh my god. O nie, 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 młoteczek, dobra, ominąłem młoteczek, ja cię kręcę, nie wierzę, dobra, dobra, jest szansa jeszcze, ale tutaj tylko osiem osób się dostanie, więc y, dużo przede mną osób biegnie, więc nie wiem, czy mi się uda, widzowie.
God. Okej. No, oż ty ślizg we mnie zrobił! Szybko.
Ojejku, jestem, jestem, będę, będę, ja ci nie wierzę, tak długo czekałem tam na początku, a udało mi się dotrzeć.
Kula! Ja.
O nie, masakra.
Odpadam! Byłam dziewiąta! Czaisz to?
Mi się udało na farcie. Mi się udało.
Bo gościu we mnie ślizgiem wjechał, mnie popchał.
No to jest najgorsze, jak oni tak robią.
Nie lubię ich.
Ale mi się udało na farcie, bo stałem właśnie i czekałem, aż mnie pod, podtegują do góry, co nie?
O ja.
I dzięki temu mi się udało. Dobra, mam finał i to jeszcze ten nowy Budbesh.
O.
Tu znam fajny trik, ale nie umiem go robić, więc nie będę ryzykował. Po prostu zagram to normalnie mm, i zobaczymy, jak mi pójdzie, bo raz grałem tu normalnie i wygrałem po prostu, tak nie kombinując za bardzo, więc było spoczko.
A ja sobie zakręcę kółeczkiem. A co tam?
Dobra, to ty kręć kołem, a ja tutaj ogólnie patrzę, co się dzieje i czy uda mi się tu coś wygrać.
Darmowym. O, klaun jaki ładny. Dajcie klauna. No dobra, żetony są spoko.
Dobra, na razie jest git.
Pyk. Jeszcze jedno kręcenie.
Tutaj sobie lecimy, dobra. Walnąłem gościa, ale nic to nie dało. O, wow, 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 wow. Oh my god, oh my god, dobra, dobra, żyjemy.
Dasz radę.
Dobra, jest git, jest git.
Klejnoty.
Tu jeden ziomek oszukuje, widzę, ma tutaj jakiś y, triczek taki, że sobie chodzi po prostu tylko przy tym hydrancie, cwaniaczek.
Okej.
I nie mogę go tutaj wyeliminować. Dobra, jeszcze mnie uderzył. Dobra, ale wstałem, jest git, jest git, dobra.
Przy hydrancie? Może tamte biedronki nie dochodzą?
Te żuczki tutaj. Ja na to żuczki mówię.
Co? To są biedronki.
Oh my god, żuku, zostaw mnie. Patrz, chce mnie, koniecznie chce mnie gościu wyrzucić, nie? A, i chyba on wypadnie, nie, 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 jednak nie. Oh my god, to było tak blisko.
Strasz.
Jestem z nim tylko, z tym właśnie, co oszukiwał tutaj.
Oj, to będzie ciężko.
Oh my god, oh my god. Wyrzućcie go, please.
Co i co?
Dlaczego on dalej się utrzymuje tu?
Dawaj, dasz radę. Dasz radę.
Nie, nie dam rady chyba. No nic go nie chcę wyrzucić tutaj z mapy. Ale bez sens. Jak długo gramy finał?
No długo.
Bardzo długo i nikt nie może wygrać. Ej, on jest dobry i ja też w miarę. Jest!
Ej, dobra. Jest!
Juhu! dwa jeden w takim razie. <laughs> Wygrałem to, widzowie!
A znowu przez sekundę nic nie słyszałam.
To było dla was.
<laughs> Dla was.
<laughs> Nice, dobra. Ej, no mega.
Niech ci będzie.
Ale walka była ostra tu z tym ziomeczkiem.
Ej, no to bardzo dobrze.
No.
Takie coś jeszcze najlepiej smakuje.
Najlepiej to smakuje takie zwycięstwo właśnie. Ej, dlaczego w ogóle ja dołączyłem do czyjejś grupy, jak ja tworzę swoją?
Daj.
<laughs> Co, co to chodzi?
Co?
Dobra, jestem. trzy zero siedem osiem osiem.
Trzy, zero.
Tak jest, trzy zero siedem osiem osiem. Dobra, słuchajcie, i lecimy teraz. Jest dwa jeden. No Bella teraz wygra i wygrywa. Tak to właśnie wygląda.
Tak jest.
Więc zobaczymy, słuchajcie, kto teraz wygra.
Dajcie mi tą wygraną.
Komu się uda. Mam nadzieję, mam nadzieję, że mi się uda, widzowie, i że wygram to.
Nie, ja teraz nie wygram.
Ale zobaczymy.
Za duża presja na mnie teraz jest.
<laughs> Jaka presja.
No tak, że muszę wygrać.
Nie no, co ty. Ale się cieszę, że mi się udało wygrać finał i to w normalnych rundkach, oh my god.
Bo jak nie wygram, to...
Nie wierzę w to aż, nie?
O, twoja ulubiona.
Po raz kolejny. Normalnie ostatnio coraz lepiej mi idzie w Stumble Guysy.
<laughs> O, jesteś na końcu.
Żebym nie zapeszył tylko, bo zaraz będzie mi szło bardzo źle pewnie.
A, wstawaj szybciej.
Oh my god.
On, on, no dawaj. Okej, dobra.
Okej, dobra, jestem. Woohoo!
Dobra, dobra.
Jedziemy na brzuchu!
Dawaj.
Oh my god!
Na brzuchu. O, dobra, już nie ryzykowałam.
Dobra. A, i tam można wskoczyć, zdążyć, ale nie zrobiłem tego.
Okej, lecimy. Jak ty się tu rzucasz? Nie cykasz się?
Nie. A, tam można przeskoczyć.
O, tutaj.
Nie umiem tego zrobić, nie? Zawsze jestem jakby spóźniony troszeczkę i coś tu jest nie tak, nie?
Okej. Lecę za tobą, duszku.
<laughs> Lepiej nie leć za mną.
<laughs> Nie. Błotko.
O!
Zostaw je!
Jejku, jakbym cię trafił, to byś odpadła raczej już.
Hopa!
Chła, chła. Dobra, jest git.
Hopa, hopa.
Udało się.
<laughs> Gdzie ci ludzie? Ich tu w ogóle nie ma. Oni... O, dobra, biegną.
No.
Biegną, halo!
Ty uważaj.
Tutaj duch straszy was. Woohoo!
No nie wiem, nie wiem, ja bym tak nie robiła.
<laughs>
A ty cwaniaku.
Wślizg! <laughs> Siema, dobra, jesteśmy.
Wow.
Teraz mnóstwo osób dobiegło. Ale jeszcze, jeszcze mają szansę, patrzcie.
Mnóstwo botów. Nie, jest ktoś, Karolina się nazywa trzydzieści trzy, bot by się tak nie nazywał.
No nie wiem, może by się nazywał tak.
Albo Ksenia W, Selen... Selena to może, bo to takie e, angielskie.
No nie wiem właśnie.
Blanka. Nie no ludzie, dajcie spokój.
<laughs>
Boty to są te stumble guy, bla bla bla. A nie takie coś.
No nie wiem właśnie.
Nie.
No jest, ale patrz, Blanka D, Selena A, to są takie podejrzane, nie? E, niki.
Ty to się zawsze wszędzie wszystkiego dopatrzysz.
To tak jak ja bym co zrobił Vito V. <laughs>
No właśnie.
Dobra, let's go.
Let's go.
I pyk. Oni nie skaczą, więc to są boty, nie?
Ja się tu nie rzucam, bo on, bo on nigdy nie, nie ten, nie wstaje na czas. O, pięknie, wyrzuć mnie, wyrzuć mnie, wyrzuć mnie, no nienawidzę tej gry, nienawidzę tej gry.
<laughs> Ja nienawidzę tej mapki właśnie, ona jest taka ciężka.
No i elo, nie?
Chociaż ja ten początek już tam sobie ogarniam właśnie.
Ja już podziękuję, nie przejdę tego, nie? Na samym początku zepsułam.
Dawaj, dawaj, tu z botami to na luzie.
Tragicznie zepsułam.
Opa, ja już na mecie, siemano.
N, N.
Eee, kręcimy tutaj się na boku.
Dobra. Nie no, jak byliby zwykli ludzie, to bym już <laughs> nie przeszła tego zasady.
<laughs> Let's go!
<laughs>
Jesteśmy.
Będę zawsze tu stać.
No tutaj boty na końcu nie ogarniają, one w ogóle nie wskakują na ten.
Uuu.
Nie no, Ksenia W to na pewno. Karola L to też jest bot. To tu oni mają wszyscy Wysocki osiemdziesiąt dziewięć, to może nie być bot, nie?
Przed! Na bank nie jest. Pozdrawiam.
Ale, ale <laughs> on gra jak bot, co nie?
Przestań. O, patrz jak zrobił.
I ta Karolina trzydzieści trzy może też faktycznie to nie być bot.
O.
Ale nie wiem.
No to nie są boty.
Ale ten Selena A i ten to na bank, nie?
Dobra.
Te boty, to są boty.
Dawaj, lecimy.
Dobra, finał, słuchajcie, Belka ma szansę wygrać. O, Block dash?
O nie.
To nieźle.
Tylko nie to.
Dobra, muszę Belkę trafić tutaj bombką.
O nie, no.
Hehe.
Tylko nie to.
Żeby oszukać trochę.
O, będzie się na mnie fokusował, ale mi to granie.
<laughs> Będę się fokusował na Belli.
Ale masz fajnego traila jeszcze idealnego do...
Oh my god, jeszcze bym zepsuł już na początku od razu.
Do tego idealnego.
Boom! Oh my god, nie trafiłem nikogo. Wow.
Oh my god, jakie to ciężkie było.
O dobra, trafiłem go. Ej, trafiłem go i przeleciał przez blok. Jak to się wydarzyło?
Co ty? A raz.
No, serio ci mówię.
I nie wstanę, patrz, i nie wstanę!
Belka, dawaj! Oh my god, było blisko.
Ja! Ale to jest denerwujące.
Ej, ta mumia mnie coś tutaj blokuje. Jedna ona.
No, no, no.
Dobra, dobra, no, no, no. A to na to trzeba, ja zawsze zapominam już po mnie.
Tak, tak. No jak tego nie zrobisz, to wszyscy odpadniecie i ja wygrywam.
Ja nie mogę.
Oh my god! Wszyscy zepsuli ten jeden skok. O nie, dobra, mamy dwa dwa, więc widzowie, teraz jest runda finałowa.
Ja.
Runda finałowa.
Ale to słabe było.
Belka, długi odcinek dzisiaj.
Ja nie mogę.
Ale zagramy jeszcze jedną.
Ja zawsze zapominam, bo ja mega rzadko w to gram i nie wiem, że...
Tak, tam na tym, bo trzeba pamiętać, że właśnie raz jest tak, że zawsze trzeba wskoczyć i przeskoczyć jakby.
No, a jak już raz to ominiesz, będzie daleko, to już nie zadążysz.
No nie da się zdążyć wtedy. Znaczy, znaczy się da, jeszcze można coś tak skakać, się rzucać, kombinować i czasami ten, ta postać przejdzie jakby przez te bloki, ale to jest ciężkie, ciężkie.
No, jak jej się zachce.
Ciężkie do zrobienia właśnie czasami.
No właśnie.
Dobra, mamy finałową rundę, więc widzowie piszecie, jest dwa dwa.
Już się zdenerwowałam.
Piszcie w komentarzach, kto waszym zdaniem wygra. pięćset złotych. Czy duszek, czy pumpkin i zobaczymy. O, tej rundy nie lubię, nie?
<laughs>
Tu jak się z ludźmi gra, to jest tragedia.
O, no ale nie da się.
Się wszyscy pchają na te trampoliny i nie da się tutaj przejść w ogóle, co nie?
Tak, tak, tak. O, trafisz czy nie?
I tutaj zawsze mam problem też.
<laughs> A.
Opa.
I... Okej.
Opa.
Dawaj.
Czekamy.
No, ty kurczę!
No właśnie, to jest najgorsze, nie? Jak się tak zrobi, to już się, już się nie da wstać w ogóle.
Przecież niby powinnam...
Tam nigdy.
Powinnam już niby zdążyć.
Juhu!
Tak, jak tu jest bot, który się rzuca.
Który?
Ej, nie, nie, nie no.
No bo te niektóre boty są dobre, nie?
No właśnie.
Ej, jesteśmy! Słuchajcie, kolejna rundeczka. Dobra.
No dobra, niech będzie kolejna rundka.
<laughs>
Please, ja chcę wygrać.
Dobra, zobaczymy, słuchajcie, kto wygra. Dzisiaj Belka miała, ma dużą szansę. dwa zero wygrywała, ale już się zrobiło dwa dwa. Więc...
<laughs> Coś bym powiedziała, ale nie.
<laughs> Dlaczego? No to nie wiem.
No, tak jak czasem niektóre mecze oglądam.
No, wczoraj miałem taki mecz widzowy w Fifie właśnie.
Że ktoś wygrywa.
<laughs> Wygrywałem chyba dwa zero i przegrałem chyba trzy dwa no, w drugi.
<laughs> A.
Ja nie wiem, mi się wydaje, że, że to przez to, bo ja mam tam nick y, też Vito i ty chyba.
To jest najgorsze.
Ja nie wiem, czy czasami <laughs> ktoś, nie są jacyś widzowie, albo ktoś, kto mnie kojarzy i po prostu czy oni mnie nie trolują i w pierwszej, w pierwszej połowie dają wygrywać, a później słuchajcie właśnie mi, <laughs> mi dowalają tyle bramek, że masakra, nie?
No i co?
No, jest ciężko, ale, ale coś tam się gra trochę.
Hmm.
<laughs> Lubię, lubię się podstresować trochę, nie?
A ja nie gram w FIFA.
<laughs> Dobra.
No, tak.
O, lubię tą rundę.
O, nienawidzę tego.
Uwielbiam tą rundkę. To mógłby być finał, co nie?
Wiem, ty ją umiesz, ja nie.
Bo w to jestem mega dobry.
No właśnie nie, dlatego chociaż mam szansę, że coś tam jeszcze pogram.
Eee, eee,
Bo jakby był finał, to absolutnie.
eee. Dobra, hopa. Ej, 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 nie zblokowało mnie coś.
Okej.
O!
No i dziękuję bardzo.
O nie! Dostałem! Wstawaj!
Oh my god.
Oh my god, Belka jest pierwsza przede mną. Ło!
O, dobra. Ja poszłam tą złą stroną, ale ja już tak specjalnie, żeby...
<laughs> No widzę. Oh my god! Zysk- nie, co ja zrobiłem, co ja zrobiłem? Ej, ja jeszcze nie przejdę, co nie?
Patrz, patrz! O, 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 jest, jest, jest!
Ej, tu tyle ludzi jest, że ja nie przejdę, serio.
Przejdziesz, przejdziesz. Ja jesteś.
Ale było blisko, spadłem, widzowie, nie wiem, dlaczego to się wydarzyło.
Patrz! Ej, dobrze tym ludziom teraz tu szło. Czy tam botom, nie wiem.
No. Bottom, bottom. Dobra.
Ej, no dużo
Finał, widzowie. Vito kontra Bella.
nazw, że jest ten. No właśnie, Vito kontra Bella, dobra.
O nie, jeszcze wyścig. Dlaczego? Dlaczego nie jakiś honeycomb albo coś? Właśnie.
No, to jest najgorsze, jeszcze to na samym końcu. Yy...
Woohoo.
Kurde!
<laughs>
Oż ty kurde!
Oh my god.
Oż ty kurde, wstawaj!
<laughs> Dobra.
<laughs> Oż ty kurde! Ten już se przeskakuje.
Oh my god. O nie, patrz, co, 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 co się stało?
O! Widziałam, jak się do mnie uśmiechałeś.
Dlaczego mi się to zrobiło i Belka wygra ze mną, patrzcie na to!
Oh my god. Nie!
Spadła, jest, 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 jest szansa, jest.
No, bo ja już tu stresa, ja nienawidzę pod presją nic robić.
Bella ma, Bella ma presję.
Nienawidzę, to mi tak nie sprzyja.
Oh my god, spadłem! Belka wygra! <laughs>
Ja! Nie, rzuciłam myszką. Rzuciłam myszką!
Nie mogę, nie mogę, widzowie.
Rzuciłam.
Oh my god.
No i nara. Nara! Nara! Daj mi spokój.
No i Belka, wierzę w ciebie.
Nie. Daj spokój, ja mogłam to na luzie wygrać, co nie?
Nie mogę, co się wydarzyło. Dobra, jesteśmy.
Mogłam to na luzie wygrać.
No mogłaś, bo ja dwa, dwa albo trzy razy spadłem, więc...
No.
Yy...
A ja wtedy jeszcze nic nie spadłam.
Słuchajcie, pięćset złotych kolejny, już tysiąc złotych mam. <laughs> Wygrany z Belką w skina. Także nieźle, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał ogólnie.
Nie gram z tą więcej, ja już się tylko denerwuję.
<laughs> Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał. Yy, wpadajcie też do Belli na odcineczki ze Stumble Guysów, bo też są fajne. I, i warto je oglądać.
Wiadomo.
Więc <laughs> wpadajcie. My wam dzisiaj dziękuję za uwagę. Jutro widzimy się w kolejnym filmie na tym kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa!